Cukrzyca typu pierwszego jest chorobą nieuleczalną, jest chorobą insulinozależną i dotyka dzisiaj w Polsce około 20 tysięcy dzieci. Co roku w samej Wielkopolsce odnotowujemy ponad 200 zachorowań. Dlatego 5 lat temu postanowiliśmy pokazać wszystkim, nie tylko samym chorym, ale ich rodzinom, że tego typu choroba, pomimo trudności w terapii, nie jest i nie powinna być przeszkodą w uprawianiu sportu.
Sport jest jednym z elementów leczenia cukrzycy typu pierwszego. Zachęcamy wszystkich naszych pacjentów od początku od dobrania do aktywności fizycznej. Dlatego bardzo cieszymy się, że od kilku lat już mamy taką inicjatywę jak tutaj w Suchym Lesie, Mistrzostwa dla dzieci z cukrzycą typu pierwszego, ponieważ pozwoli to zrozumieć też dzieciom, że nie ma barier, że mogą ćwiczyć, uprawiać sport i ten sport dla nich też jest bezpieczny.
Zaczynaliśmy 5 lat temu w składzie wyłącznie polskim. Łącznie przyjechało około 70 dzieci. Dzisiaj, po 5 latach, mamy 6 krajów, bo oprócz Polski są to drużyny z Bułgarii, z Węgier, Niemiec, Anglii i Szwecji. I tych dzieci jest już prawie 4 razy tyle. Partnerem imprezy Czerwonej Kartki dla Cukrzycy jest gmina Suchy Las, ale patronat objęły również Ministerstwo Sportu i Turystyki, Polski Związek Piłki Nożnej oraz Wielkopolski Związek Piłki Nożnej.
Każda inicjatywa, która upowszechnia grę w piłkę nożną, która sprawia, że wielu młodych ludzi ma okazję spotkać się w takich warunkach, w takim towarzystwie i rywalizować, jest oczywiście czymś fantastycznym. Mamy przykłady choćby zawodników grających na poziomie reprezentacji Polski, również i U21 i grających zawodowo w piłkę nożną, że tacy piłkarze są i wiemy, że to nie jest absolutnie przeszkoda, jest to może wyzwanie, ale jeżeli mamy wokół świadomych ludzi, to jest absolutnie możliwe.
My zawsze mówimy o tym, musimy pamiętać, że dziecko z cukrzycą gra zawsze z dwoma przeciwnikami. Ten, który jest tym rywalem na boisku i ten, który jest w nich. A przyjeżdżając tutaj, te dzieci uczą się też właściwego podejścia, pilnowania swoich cukrów, tego, abym wszedł na boisko w takim stanie zdrowia, żeby to mi umożliwiło mecz do końca, więc łączymy sport z edukacją.
Staramy się, aby turniej nie był wyłącznie piłkarski, oczywiście dla dzieci jest to najważniejsze, ale mamy też szereg atrakcji dodatkowych. Będą treningi z Beatą Predel, mistrzynią Europy w koszykówce z reprezentacji Polski. Będzie trening karate dla chętnych, mamy dla maluchów pokaz iluzji, no i mamy blind football, czyli pokaz oraz możliwość wzięcia udziału w treningu, który na co dzień prowadzą ludzie niewidomi lub niedowidzący. 5 lat temu, będąc związanym już wcześniej tutaj z gminą Sucholeską, kiedy powstał pomysł turnieju, pierwsze kroki skierowałem do wójta gminy. Wójt przyjął pomysł imprezy, przyjął z zadowoleniem, zaoferował pomoc. No i zostaliśmy, jesteśmy dalej. Mam nadzieję, że będziemy tu grali jeszcze wiele, wiele lat.